Walczą o priorytet na południu Polski.
Nie, to ten trzeci, o.
Drodzy Państwo, a tak na marginesie, żebyście uwierzyli w to, co mówię.
No.
Halo? Halo? O, jestem. Drużyna One, drodzy Państwo, to są mistrzowie Polski.
Nie kolorki. No. No. Potem, nie? Wymusił. O kurde.
Wygrali! Mamo. Tato, czarni wygrali. Tato, czarni wygrali.
I oto jeden przeciwko dwóm. Ale jest to dopuszczalne. To są piątki, drodzy Państwo. Tu wszystko jest dozwolone. I tak, drużyna One reprezentowana przez jednego zawodnika i drużyna Czerwionki reprezentowana przez dwóch zawodników. Gotowi do walki? Zaczynajmy!
Tak, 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 tak.
Tato, mogę im wystrzelić coś do jedzenia? Tato. Tato.
On szybko biega chyba już, nie?
O, coś tam leci. No.
Po nogach.
Jest! I tak, drodzy Państwo, wiemy już, kto jest najlepszą drużyną na południu Polski. Można tak powiedzieć. Wygrali z mistrzami Polski.
Tak.
Grupa Bohutowa Czerwionka.
Nie.
Wielkie brawa dla nich.